Przygotuj materiały. Złóż stojak. Nogi są takie eleganckie. Przytnij drut. Złoty pierścień zabezpieczy baldachim. Wow, łąka kwiatowa. Zasłona z żółtych kwiatów zmieni sen dziecka w bajkę. Babcia postanowiła zostawić dziecko w pokoju. Połóż się na miękkich poduszkach, a ja muszę się czymś zająć. Ale Purza nie może usiedzieć w miejscu. Ach, masz tyle energii. Możesz chodzić po kanapie. Faruk, kochanie, uważaj na nią. Chętnie. Będę tak uważny jak zawsze. Ale zasnął. Dziewczynka postanowiła wykorzystać tę szansę. Purza, gdzie jest dziecko? Faruku, znowu wszystko przespałeś? O nie, nie mogła odejść daleko. Purza, gdzie jesteś? Okazuje się, że dziewczyna wisi na sari. Purza, tu jesteś. Znaleźliśmy naszą małą dziewczynkę. Teraz rodzina spędza razem cały czas. Do kogo to należy? Do słonia. Pomaluj. Dodaj cienie. Nogi są ozdobione błyszczącymi mankietami. Przytnij ozdobną tasiemkę. Koc dla słonia jest gotowy. W ogromnych uszach są złote kolczyki. Niektórzy mówią, że jeżeli spotkasz udekorowanego słonia, to przyniesie ci szczęście.
Dziecko dorastało. Teraz może chodzić po jajpurze sama. Kwiaty pięknie pachną. A to co? Cyrk? Ciekawe, muszę zajrzeć do środka. To, co zobaczyła, zszokowało dziewczynę. Biedne zwierzęta cierpią w swoich klatkach. Słoniu, czy jesteś smutny? Nie bój się, uratuję cię. Słoń jest wolny. Jak śmiesz! Ale potknął się o piłkę i wylądował w klatce. Ugh. Tak, od teraz wszystkie zwierzęta będą wolne. Czas zmienić włosy. Wow, podoba mi się. Nałóż makijaż. Na jej czole jest bindi. Zrobiliśmy piękny strój z błyszczącej tkaniny. Musimy tylko dodać wstążki. Wow! Na głowie znajduje się błyszczący dodatek. Dziecko jest gotowe, by uczynić świat lepszym dzięki swojej urodzie. Burza jest wspaniałą nastolatką. Pracowita dziewczyna myła słonia w pobliżu rzeki, kiedy nagle krzaki zaczęły się poruszać. O, to moja ofiara. Kto tu jest? Bu! Zamierzam ukraść twojego słonia. Nawet o tym nie myśl. Ha! Mam cię! Co ty? Przestań! Okazuje się, że to był tylko plan filmowy. Ej, czytałeś scenariusz? To była amatorka. To się nazywa improwizacja. Panie reżyserze, co jest nie tak? Kochanie, poradziła się sobie świetnie, nie martw się. A złoczyńca całkowicie wymknął się spod kontroli. Nie jestem zadowolony z twojej postawy. Odchodzę. Hej, czekaj, przesadziłem, to się zdarza. Sami się dogadajcie. Umyję cię, słoniu. Wytnij wydrukowaną okładkę. Złóż pudełko. Zrobiliśmy rurkę henny ze słomki. 3 odcienie i mnóstwo szablonów. Zestaw do henny uszczęśliwi młodego artystę. Harley i Joker postanowili spędzić wakacje w Indiach. Patrz, wszystko jest takie niezwykłe. Czy chciałbyś kupić kwiaty dla uroczej pani? Wybierz proszę. Tak, chcę bukiet. Skarbie, weź to. O, jak miło, dziękuję. Może chcielibyście hennę? Oczywiście, uwielbiam tatuaże. Cokolwiek zechcesz, kochanie. Artysta wykonał świetną robotę. Ale ładnie, podziękuj jej. Tak, kochanie, to dla ciebie. Wow. <laughs> Burza wyrosła na piękną dziewczynę. Co za elegancki strój. Udekoruj go złotą wstążką. Ma na sobie złoty naszyjnik.
Gotowe! Piękne sari uzupełnia wygląd. Przykryj włosy. Wszędzie błyszczą złote akcesoria. Wygląda pięknie. Purza dorastała i stała się jeszcze piękniejsza. O, i stała się jeszcze lepsza w tańcu. To były urodziny Purzi. Cała rodzina zebrała się, by złożyć jej życzenia. Takie wydarzenie musi być kolorowe i fajne. Wszyscy rzucają proszkiem. O, to jest wspaniałe! Im więcej proszku będzie na tobie, tym bardziej kolorowe będzie twoje życie. Co za szczęśliwy dzień! Wybierz słomkę. Sven, czy możemy pożyczyć twój dzwonek? Zamocuj go do słomki. Zrób otwory. Ustnik zurny jest błyszczący. Instrument wydaje takie piękne dźwięki. Ludzie pracowali na plantacji herbaty. Zbieranie liści pod gorącym słońcem jest wyczerpujące. Ach, koszyk jest pełny. Kiedy nagle melodia rozproszyła ludzi. Purza postanowiła wesprzeć swoich przyjaciół muzyką. Jakie to wspaniałe! To poprawia nastrój. Dziewczyny zaczęły tańczyć i przestały czuć się zmęczone. Dziękujemy, Purzo. Dźwięk zurny dodaje nam energii. Przytnij plastikową pokrywkę. Kuchnia indyjska jest pyszna. Możesz łatwo poczuć zapach przypraw. Nie zapomnij o tym, by wyglądało ładnie. Purza często pomaga bezdomnym. Ale małpy uliczne też chcą przekąsek. Postanowiły ukraść trochę jedzenia. O, ale to niegrzeczne. Wynocha, wynoście się! Gdy tylko Purza położyła tacę na ziemi, małpy zabrały wszystkie przekąski. O nie, znowu! Będziemy przez was głodni. Małpy wstydziły się. Postanowiły podzielić się ze wszystkimi. Nikt nie będzie głodny. Dzięki dobremu sercu Purzi. Mamy kawałek modeliny. Zwiń go i dodaj ozdoby. Ręcznie rysowane ozdoby uczyniły go cenniejszym. Przetnij drewniane patyczki. Ponacinaj je trochę. Zrobiliśmy teksturę. Umieść patyczki w tubie i przykryj pokrywką. Gdy tylko je zapalisz, warsztat wypełni się zapachem drzewa sandałowego. Po latach Purza ma własne wnuki. Postanowiły trochę się pobawić. Tak, skakanie po łóżku i walka na poduszki. Chroń się!
Cóż, dzieciaki, co to za hałasy? Oj, znikamy stąd. Ukryj się szybko. Potrzebuję trochę ciszy i spokoju. Kadzidło mi pomoże. Babcia zapaliła kadzidło, a zapach powędrował przez cały pokój. <laughs> Teraz figle wnuków nie będą przeszkadzać babci. A maluchy świetnie się bawią. Jestem absolutnie spokojna i harmonijna. Ale piękny materiał. Potrzebujemy tylko kawałka. Stwórzmy dekorację i wstążkę przy pomocy magii. W środku znajduje się złota taca. Udekoruję ją suchymi kwiatami. O, mini filiżanka, ale słodko. To jest właśnie to, czego potrzebujesz na ceremonię. Połóż ją na środku. Kto chce herbatki? Kupuj tkaniny. Kupuj indyka. Co jest nie tak? Żartowałem. A może? <laughs> Kto tu rządzi? O, chyba za dużo biegałem. Witaj pani, czego byś chciała? Wezmę tę poduszkę. Czy chcesz też indyka? Nie, dziękuję. Wychodzimy. Może zmienisz zdanie? Ta umowa jest tego warta. Co byś chciał? O, co za wspaniały zestaw na ceremonię parzenia herbaty. Wnuku, chodź tutaj. Przynieś koszyk. Mamy nowy zakup. Życzymy miłej zabawy. A co powiesz na indyka? Dam 50% zniżki.